Witam Państwa serdecznie, tak jak już od dłuższego czasu informowaliśmy, dochodzi do pierwszych zmian w rządzie, kiedy zaczynaliśmy pracę jako przedstawiciele koalicji 15 października, kiedy tworzyliśmy rząd, z góry zapowiadałem, ci, którzy mnie znają i pamiętają z dawnych lat, z pierwszej kadencji premierowania, wiedzą, że nikt włącznie ze mną nie powinien się przywiązywać za bardzo do myśli, że jest wieczny. I ta zasada wynika z takiego głębokiego przekonania, że my jesteśmy tutaj po to, żeby maksymalnie, optymalnie wykorzystywać możliwości, okoliczności i liczy się wyłącznie interes publiczny, interes państwowy. Dlatego nie ma się też co doszukiwać jakichś tajemniczych okoliczności. Ministrowie, którzy dzisiaj żegnają się z państwem w roli ministrów, wykonali swoje zadanie, jakie postawiliśmy sobie, jakie i oczekiwałem od tych ministrów działania efektywnego, czasami twardego. Te pierwsze miesiące, i chyba dobrze mnie zrozumiecie, kiedy użyję tej metafory, ale to były miesiące rozbijania muru. Dzisiaj nadchodzi czas porządkowania. I to jest jeden z powodów, dla których, nie dotyczy to każdego przypadku, ale dla których zdecydowaliśmy się wspólnie na te zmiany. Chciałem bardzo serdecznie podziękować, tak będę patrzył pierw na moją prawą stronę panu ministrowi Hetmanowi. Bardzo dziękuję, Krzysztofie, za kawał dobrej roboty. Tak się umawialiśmy z tobą, drogi ministrze, z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem, szefem twojej partii, że będziesz intensywnie pracował przez pierwsze miesiące naszego rządu, tak aby uporządkować kwestie, które są w gestii ministra rozwoju i technologii. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Podobnie Borys Budka, drogi przyjacielu, bardzo dziękuję za tę trudną i bardzo niewdzięczną misję, jaką były te pierwsze miesiące porządkowania i przebudowy spółek Skarbu Państwa. Chodziło zarówno o uzdrowienie sytuacji w spółkach Skarbu Państwa, ale też o początek takiej wyegzekwowania najważniejszej zasady, jaką jest walka z korupcją, nepotyzmem i ten najtrudniejszy początek, to jest, jesteśmy tutaj w połowie drogi oczywiście, ale ten najtrudniejszy początek został wykonany. Dziękuję bardzo, drogi Borysie, że robiłeś to i z klasą, bez emocji. Może nie wszyscy byli zadowoleni z tempa, bo niektórzy, ale właśnie dokładnie o to chodziło, żeby Żeby to nie było w zapale rewolucyjnym, tylko metodycznie, spokojnie, zgodnie z prawem i zgodnie z interesem publicznym. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Bartłomiej Sienkiewicz, tu nie muszę, no są zresztą przedstawiciele także mediów, którymi bezpośrednio pan minister się zajął, więc nie muszę opowiadać tej burzliwej historii ostatnich kilku miesięcy. Panie ministrze, drogi Bartku, my umówiliśmy się na szczególnie trudne zadanie. Chciałem bardzo podziękować w imieniu wszystkich, przede wszystkim w imieniu widzów i w imieniu całej opinii publicznej, dla której uzdrowienie w mediach publicznych sytuacji zarówno pod względem politycznym, organizacyjnym było jednym z zasadniczych zadań, jakie nałożono na koalicję 15 października. Jeszcze raz dziękuję za wykonanie zadania. Będę o tym nie tylko ja bardzo długo pamiętał i życzę powodzenia w nowej roli. Pan minister Marcin Kierwiński zaczął bardzo spektakularnie swoje urzędowanie, chyba ku satysfakcji wszystkich, którzy wierzyli w to, a to w Polsce nie jest tak łatwo uwierzyć, że idzie się po władzę po to, żeby egzekwować prawo, a nie żeby szukać własnych interesów albo szukać wygodnego sposobu sprawowania władzy. Podjął się decyzji najtrudniejszych, niektórym się wydawały nawet może karkołomne, no ale słowo karkołomne oznacza, że ktoś może kark złamać na tym, co robi. Marcin Kierwiński wykonał bardzo trudne zadania i przetrwał burzę, przetrwał ataki tych, którzy myśleli, że bezkarność będzie na stałe wpisana w rzeczywistość Rzeczpospolitej. Bardzo dziękuję, Marcinie, drogi przyjacielu, za to, że Polacy dzięki tobie odzyskali wiarę w to, że polityk nie będzie bezkarny tylko dlatego, że jest politykiem. I będziemy oczywiście kontynuować to, co z taką energią i z takim hukiem rozpocząłeś. Po mojej lewej stronie, po państwa prawej, nowi. No, zaczynamy od pana ministra Tomasza Siemoniaka, który debiutantem nie jest. Do tej pory pełnił rolę w moim rządzie ministra konstytucyjnego, odpowiedzialnego za koordynację służb specjalnych. Zastąpi na stanowisku ministra spraw wewnętrznych i administracji pana Marcina Kierwińskiego. Ja nie muszę nikomu tutaj szerzej przedstawiać sylwetki pana Tomasza Siemoniaka. Był wicepremierem w moim rządzie i w rządzie pani premier Ewy Kopacz. Był wiceministrem spraw wewnętrznych i administracji, był ministrem obrony narodowej i w tej roli pełnił także właśnie funkcję wicepremiera w poprzednich dwóch rządach Platformy Obywatelskiej. Bardzo chcę, też ze względu na okoliczności, nie muszę nikogo przekonywać, współpracujemy ze sobą. O, ty byłeś bardzo młodym człowiekiem, a ja w średnim wieku. Kiedy rozpoczęliśmy współpracę w roku 90 czy 89? W 90. Więc Jak się Państwo domyślacie, mam bezgraniczne zaufanie do ministra Tomasza Siemoniaka i dlatego nie waham się powierzyć mu obie funkcje. Będzie pełnił rolę ministra spraw wewnętrznych i administracji i równocześnie koordynatora do spraw służb specjalnych. Sytuacja w Polsce, sytuacja na naszych granicach, ten ciągły stan zagrożenia, między innymi w relacjach z Białorusią, to wszystko każe nam wzmocnić rząd i służby i jeszcze lepiej koordynować działania wszystkich służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo kraju. I tutaj doświadczenie także wyniesione z kierowaniem Ministerstwem Obrony Narodowej także się przyda. Liczę na bardzo dobrą współpracę pana premiera Tomasza Siemoniaka z premierem Kosiniakiem-Kamyszem w tej kwestii. Przy tej okazji powiem, że będziemy świadkami tej współpracy także dzisiaj za kilkadziesiąt minut. Ponownie spotka się na mój wniosek kolegium do spraw służb specjalnych. Będziemy kontynuować rozmowę dotyczącą wpływów rosyjskich i białoruskich na życie publiczne i na sytuację w Polsce przed laty. Między innymi, tak jak oczekiwałem, minister Siemoniak przygotował projekt ustawy, zgodnie z którą powstanie taka już konstytucyjna i skuteczna komisja, która będzie badała wpływy w poprzednich latach, wpływy Rosji i Białorusi na to, co w Polsce się działo. To będzie jeden z punktów, także sytuacja na granicy białoruskiej. Także no, pan minister Siemoniak akurat w roli wyjątkowej, bo będzie robił to, co robił i będzie robił również to, co robił jego poprzednik. Na ministra kultury będę proponował panu prezydentowi Dudzie panią Hannę Wróblewską. Też ją znacie, ci wszyscy, którzy są zainteresowani polską kulturą, wiedzą i rozumieją bardzo dobrze moje motywacje. Kiedy zaproponowałem pani Hannie Wróblewskiej to stanowisko, nie wahała się ani chwili, chociaż jest osobą znaną ze skromności, ale nie wahała się nawet sekundy i przyjęła na siebie tę odpowiedzialność w resorcie trudnym, wymagającym. Na szczęście, jeśli chodzi o środowiska polskiej kultury, polskiej sztuki, muzealnictwa, ja nikogo nie będę musiał do nowej pani minister przekonywać. Całe jej życie, dorobek to są najlepsze argumenty na rzecz tej nominacji. Także jestem absolutnie przekonany, że nowa pani minister będzie nie tylko pani minister od poniedziałku oczywiście formalnie Hanna Wróblewska. Tak jak powiedziałem, ludzie kultury i sztuki znają ją bardzo dobrze. Jestem przekonany, że z wielką satysfakcją przyjmą tę nominację. Będzie nie tylko kontynuowała te trudne dzieła, jakie zaczął i doprowadził do finału minister Sienkiewicz, ale z racji jej doświadczenia, wieloletnia dyrektor Zachęty, Państwo pamiętacie, było też wokół finału jej pracy w Zachęcie sporo emocji, Muzeum Getta, No, galerie, muzea, mówię o galeriach malarskich, muzea, sale koncertowe, teatry to jest żywioł nowej pani minister, dlatego jestem przekonany, że będziemy świetnie współpracowali ze wszystkimi środowiskami, które tworzą polską kulturę i polską sztukę. Jakub Jaworowski, ciągle młody polityk i fachowiec, ekspert, chociaż mieliśmy okazję współpracować już kilkanaście lat temu, dokładnie nie pamiętam kiedy zostałeś, drogi Kubo, sekretarzem mojej Rady Gospodarczej. Równo 10 lat temu. Był także sekretarzem stanu w rządzie pani premier Ewy Kopacz, ekonomista, finansista, historyk, więc mimo młodego wieku człowiek renesansu, można powiedzieć. Będzie odpowiadał za aktywa państwowe. Jest dla mnie bardzo ważne, że te nominacje, szczególnie te dwie ostatnie, w kulturze i w aktywach państwowych, pokazują coś, co będzie tendencją, bo przecież nie są to ani pierwsze, ani ostatnie zmiany. I jestem przekonany, że uda mi się to przekształcić w tendencję. To znaczy w rządzie powinno pracować możliwie dużo ludzi, którzy nie są dedykowani wyłącznie polityce, ale których dorobek, także aspiracje, wykształcenie, dotychczasowa aktywność będzie sprzyjała bez wątpienia merytoryczności decyzji, które będą zapadały. Spółki Skarbu Państwa oczywiście będziemy dalej czyścić, bo to ciągle, mimo wysiłków Borysa Budki, tam jeszcze jest sporo do wyczyszczenia. Jak wiecie, nie muszę tego nikomu uświadamiać, ale no symbolem całego tego bałaganu stał się pan Obajtek i sytuacja w Orlenie. Tam już ten proces czyszczenia trwa, ale na pewno jeszcze bardzo dużo zadań w tej kwestii, w tej przestrzeni czeka nowego ministra, ale nam też bardzo zależy, żeby spółki Skarbu Państwa, szczególnie te o strategicznym znaczeniu, prowadziły wspólnie z rządem przemyślaną strategię na rzecz polskiej gospodarki, bezpieczeństwa energetycznego, etc. Bo nie wystarczy oczyszczenie tej stajni Augiasza, ale przede wszystkim i tej sprawie będzie cały swój czas poświęcał minister Jaworowski. Musimy zbudować taką przemyślaną strategię, która będzie łączyła i budowała synergię pomiędzy poszczególnymi spółkami i także rządem, bo będziemy musieli i chcemy prowadzić jednolitą strategię gospodarczą i finansową państwa polskiego. Także życzę powodzenia, też gratuluję odwagi.
Wiecie, tak się niektórym wydaje, że do tych stanowisk to są długie, długie kolejki. Jak się ludzie dokładnie dowiadują, na czym polega ta praca, no jak widzą, że nie zawsze są to długie kariery. No dzisiaj tak sobie powiedzieliśmy, że no, spieszmy się kochać ministrów, bo tak szybko odchodzą i coś w tym jest. Więc trzeba mieć dużo wyobraźni i determinacji i takiego autentycznego patriotyzmu, żeby decydować się na wzięcie tej odpowiedzialności na siebie. Także jeszcze raz dziękuję. Krzysztof Paszyk. Znacie go Państwo bardzo dobrze, szczególnie ci, którzy relacjonują wydarzenia w polskim parlamencie i to już od blisko 10 lat. Jest dzisiaj szefem klubu parlamentarnego, prawnik, samorządowiec. To jest ten taki wzorcowy, z mojego punktu widzenia, model politycznej drogi. Radny powiatowy, Oborniki, przewodniczący Sejmiku Wojewódzkiego w Wielkopolsce, dobry prawnik, parlamentarzysta z dużym stażem, człowiek spokojny, wszyscy go bardzo cenią. Ci, którzy znają też jesteśmy świadkami wielu emocji, nie zawsze racjonalnych w naszym parlamencie, wiedzą, że to jest człowiek skała. Znaczy, można na nim polegać. Jestem przekonany, że pracę, jaką rozpoczął pan minister Hetman w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, będzie świetnie kontynuował także Krzysztof Paszyk. Przypomniał mi moment, znaczy ja tego nie pamiętałem, nie miałem szans, kiedy spotkaliśmy się po raz pierwszy. Byłeś studentem, kiedy na uniwersytecie odbywało się spotkanie założycielskie Platformy i wpadł na mnie na korytarzu tej uczelni. No ja bez bicia się przyznaję, że tego nie pamiętałem, ale dzisiaj Krzysztof Paszyk powiedział mi, że to musiał być jakiś dobry znak, że prędzej i są świadkowie. Tak, ja ci wierzę na słowo i inaczej byś nie dostał tej nominacji, gdybym ci nie wierzył na słowo. Więc traktuję to też jako dobry znak. Będziemy też razem pilnowali tej synergii pomiędzy partiami koalicyjnymi przy jego doświadczeniu politycznym. To będzie także bezcenny wkład w pracę rządu, bo jak wiecie, rządy koalicyjne mają to do siebie często, że więcej czasu poświęcają na jakieś utarczki niż na pracę. Krzysztof Paszyk jest jedną z tych osób, która gwarantuje, że będziemy dalej pracowali raczej właśnie w sposób jednolity i taki synergetyczny. Także dziękuję też bardzo za wzięcie na siebie odpowiedzialności. To jest też trudna misja, ale wiem, że będę mógł na tobie polegać. Będziecie Państwo oceniać nowych ministrów, tych, którzy odchodzą, naocenialiście się już bardzo intensywnie przez te miesiące i ostatnie dni. Zapraszam na Poniedziałek na godzinę 10:30. Dostałem tę informację od pana prezydenta, że jest gotowy dokonać tej formalnej nominacji. Będę oczywiście też na tej uroczystości. Wyślemy dzisiaj pismo potwierdzające panu prezydentowi decyzję o tych nominacjach i treść tych nominacji. Bardzo wam dziękuję. My musimy się oddalić ze względu na przygotowanie do Kolegium do Spraw Służb Specjalnych, ale będziecie państwo mieli okazję dręczyć i odchodzących, i przychodzących jeszcze wiele razy w najbliższych dniach, prawda?
Bardzo, bardzo dziękujemy. Okazja do pytań będzie, myślę, w przyszłym tygodniu.
Naprawdę niedługo będziecie mieli tę okazję.
Tak, tak. Niestety.
Dzięki. Informacje z efektów kolejnego spotkania Kolegium do Spraw Służb Specjalnych przekażemy oczywiście dzisiaj. O formie przekazania tej informacji jeszcze państwa poinformujemy, ale na pewno dzisiaj będziecie mieli tę informację.